Zapraszamy. Szybciutko, raz, dwa. No witam serdecznie. Dotarliście na warsztaty Animacja i edukacja filmowa dla każdego. Warsztaty są współfinansowane przez Polski Instytut Sztuki Filmowej, a organizowane są przez Studio Miniatur Filmowych w Warszawie. Wiesław Zięba, reżyser, karykaturzysta, malarz. Kamil Niesłony, operator, montażysta, dźwiękowiec. 3 w jednym, a nawet czasami 4 w jednym. Ja się nazywam Eugeniusz Gordziejuk, jestem szefem produkcji Studia Miniatur Filmowych i będziemy tutaj właśnie z Wami rozmawiać na temat sposobu realizacji różnych gatunków filmowych, ale tak naprawdę edukację filmową zaczniemy od filmu animowanego poprzez dokument. Już mieliście tutaj moment zapoznania się, jak się kręci na przykład film dokumentalny, bo Wy też będziecie autorami tego filmu i w nim będziecie występować.
Zanim przyszedłem do Warszawy, dlatego trzeba wymyśleć, czy ta postać ma być z koła, z owalu, czy kwadratowa głowa. I to jest kwestia też scenariusza. Jeżeli chodzi o głowę.
Kto wie, z jaką prędkością, ile klateczek na sekundę taka taśma musi się przesuwać, żeby zarejestrować obraz, a później żeby odtworzyć ten obraz w kinie.
30.
Blisko, blisko jesteśmy.
50. 24.
24, o to chodzi. Czyli 24 rysunki na sekundę. 24 rysunki. Żeby narysować taki ruch, I na ekranie zobaczyć taki ruch, to trzeba, wiecie co? Rękę narysować najpierw w tej pozycji. Na jednej kartce, takiej jak macie na tych bolcach. Drugi rysunek, rączka troszkę wyżej. Trzeci, czwarty. Zobaczcie, za każdym razem ma inaczej ogon ułożony, nogi. O, tu już próbuje wyskoczyć z kadru. Wybiegnie nam z kadru i zobaczcie dalej. Animator animował. I kolejny rysunek to już jest bez czubka głowy. Takich celuloidów maluje się około 8-12 tysięcy na 10-minutowy film. Tak, tu będzie miała jakiś nosek. I ona te włoski tam jakieś narysuje, chodzić do tej kukły, dobrze?
Robi, tylko że to jest, wiesz, no nie będą się śmiali po prostu, to normalnie do tej krawędzi.
Następnej kartki. Bierz kartkę nową i spróbuj.
I dać centymetr.
Wezmą, to będzie dwójka. Dobra. Tu podłożysz o centymetr, będziesz przesuwał.
Jak podoba Ci się na warsztatach?
Fajnie jest.
A co jest najfajniejsze?
Przesuwasz traktor,
Rysowanie. Trudne jest to, że trzeba cały czas to samo rysować prawie.
Jak idzie Ci praca nad animacją?
Nawet dobrze.
A co tworzysz?
Jak traktor jedzie z przyczepką, a babcia siedzi na przyczepce z sianem.
Co podoba Ci się w tej pracy?
Że można wymyślać sobie różne postacie.
A Ty co wymyśliłaś?
Babcię, która szyje na drutach.
Kim chciałabyś zostać w przyszłości?
Nie wiem.
A praca animatora myślisz, żeby Ci się spodobała?
Tak.
Dobra? Chodź do mnie teraz. Dobra, bierz następny. Bierz podnieś. Musisz się reperować. Rozrabiałeś. Ona jest okrągła, tak? Narysujesz tutaj jak ona wygląda, dobrze? A co wy epidemię macie? Na pechę zachorowaliście, że wszyscy do lekarza? Potem tam taką...
Czego nauczyłeś się już podczas warsztatów?
Dobrze rysować.
Wciągnęła Cię praca filmowca?
Tak.
Co jest najfajniejsze?
To, że można wymyśleć wszystko samemu już.
Jak się bawisz przy pracy?
No, nawet dobrze, ale trochę ciężkie jest to rysowanie.
Kim chciałbyś zostać z ekipy filmowej?
Producentem.
Dlaczego?
No po prostu wymyślę takie fajne rzeczy.
Każde przesunięcie, ruch musi być o jakieś tam co najmniej pół centymetra przesuwać. No, fajnie trzeba. Słuchajcie, tu musisz tak, wiesz, jak tam rysować Dobrze, pięknie. Się przesuwa w tą stronę, a tak, no przez ten mostek, dobra? I pójdzie na nas, tak? Dobrze? Wiesz, o co chodzi? Na pewno? Dobra.
Akcja. Znajdujemy się w galerii Quo Vadis w Tyrawie Wołoskiej. Galeria należy do pana Władysława Iwanowskiego. Galeria należy do pana
Krzyś, on czyje krzyż, podali sobie ręce.
Tyrawie Wołoskiej. Odbyć Sobienia. Zmęczeni upałem dotarli do Sobienia. Zmęczeni upałem postanowili usiąść w drzwiach zamku i odpocząć.
Następny. Następne. Uwaga. Następne.